Dzień dobry, vlogmas dzień pierwszy.
Mogę sobie tu?
My się zabieramy właśnie za śniadanie.
I śnieg.
Nie pada śnieg. <laughs> Deszcz też nie pada.
To śnieg.
Robimy śniadanie. Najgorszym problemem jest to, że nie mamy praktycznie nic w lodówce, więc to będą zwykłe kanapki z serem, a dla Antka właśnie. A dla Antka z serkiem, którego też już nie ma. Super, fantastycznie. To może być ciężkie, w takim bądź razie. Gdzie jest jedynka? To jest dwójka, czekaj, szukamy jedynki. Gdzie jest jedynka? Tu jest jedynka. Dasz radę? Jej, co tam masz? Pokaż!
Tyle.
Jaką?
Jest rowerek. Jak ja.
To jest... Pokaż, co to jest. Gdzie tu jest? Pokaż.
To jest jak ja.
To są rolki?
Rolki.
Czemu rolki?
Rolki.
Antek otworzył swój kalendarz adwentowy już bardzo rano, bo nie mógł się doczekać, więc wam nie nagrałam, ale tak, w środku były stempelki. Dobra, my sobie otworzymy mój kalendarz adwentowy, jedyny, który mam oprócz tego z czekoladkami. I gdzie jest jedynka?
Ja też lubię. Daję.
Ale to jest mój kalendarz! W środku był szampon nawilżający, inspirowany zapachem bajeczny, także jest połamany. Tu. Widzicie? Czemu jest połamany?
Dziwna sprawa. No dobra, nieważne, nieistotne. No ale pachnie ładnie. Dzisiaj mam dzień ogarniania i umyłam podłogę. Słucham! Zaraz, dobrze? Zaraz przyjdę. Umyłam podłogę, odkurzyłam, zrobiłam 3 prania już. I teraz dopiero zabieram się za ogarnianie siebie i obiadu i wszystkiego, a później jeszcze...
Nie działa. Nie działa. Nie działa.
Nie działa, bo baterię trzeba wymienić.
Ej, nie to święty jest duży. Jeszcze o niego łóżko.
<laughs> Przecież to są te skrzaty.
Nie chcę. Nie chcę już.
Czemu?
Jeszcze o niego.
Co innego? Za późno się obudziłeś, Antek, ja już to rano zmieniłam.
Ten.
Nie. Nie.
To.
Nie.
Cibi.
Nie. Cieszysz się z obiadu?
No. Spaghetti. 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 What?
Byliśmy w sklepie.
I z i lubię.
Tak, w Pepco, w Rossmannie. Przestań, myszka. Wiecie, co kupiliśmy?
Mamy jeszcze sampot.
Szampon.
I katałki.
I pierniczki, ty pieczarko. Pierniczki dostaliśmy w gratisie i kupiliśmy papier do pakowania. I to w ogóle nie był plan na zakupy, bo chciałam kupić torby do pakowania kalendarza adwentowego, który zaraz będziemy pakować dla Antka. Takie trochę większe niż mamy, żeby się większe rzeczy pomieściły. Nie było. A i Antka chrupki, do których już się dorwał, więc nawet nie będę pokazywać, ale jestem po prostu sama. Ciężko. Zbombardowałeś się. Idź. O! Daj mi jednego. No nie tego z buzi. Dziękuję. O. Dzień dobry, proszę pani. <laughs> Zgłodniałaś? Chcesz chrupeczka? Tak, chrupeczka?
Dawała. Nie maluję.
Od razu szczęśliwsza się zrobiła. Smakowało?
Smakowało się?
Smakowało ci?
Tak.
Ej, misi?
Tak.
To sobie jeszcze chciała. A już jej starczy, nie można. Nie wiem, czy ja w ogóle nagrałam coś ciekawego z dzisiejszego dnia, bo ten dzień był tak szaro-bury i strasznie ponury, że ja po prostu nie miałam ochoty żyć. Założyłam super giga ciepłe skarpety. No i przebrałam się w piżamę już, a nam pracuje za mnie. Ja nagrywam, on robi miejsce na komputerze. Czemu nie masz świątecznej piżamki na vlogmasy?
To zostawiamy.
Gratulacje. Jeszcze możesz uczestniczyć w moich vlogmasach.
Dobra.
Dobra, to wszystko będę musiała spakować teraz. Tylko jest taki problem, że nie znalazłam żadnej torby. I w to mi się raczej ten lizak nie zmieści. Muszę to najpierw posegregować, jakbym to chciała mu dać od pierwszego do 24, od drugiego do 24. No i później pomyślimy, w co to spakować, bo aktualnie nie ma w co. Dobra, chyba to mamy. Chyba w ten sposób to wsadzę i teraz powsadzam te, które się zmieszczą, a mi się wydaje, że to trzeba spakować w ten
Ten.
papier
Jaki papier?
prezentowy.
A no.
W te, które się nie zmieszczą, bo dzisiaj szanownie ze mną nie pojechałeś.
No tak. Pełny.
No to trzeba było wstać. Ty czy co? 2, 3, 4, 5.
No to.
<laughs> Dobra, sorry. Ej, dzisiaj mam już chyba piąty raz, albo siódmy. Trzeba się rozbudzić.
Tamto. Trzeba się rozbudzić.
Co?
Trzeba się rozbudzić.
Ale nie wcześniej.
To, teczka. Teczka
A to jak spakujemy.
To twój komputer.
Witam w mojej kuchni. Klaudia pracuje.
On zrobił kolację, więc my się zabieramy za jedzenie. Pewnie sobie coś jeszcze obejrzymy. I widzimy się jutro. Musisz wyłączyć, bo ja nie mam siły. <laughs>